Witam Państwa w najnowszym wydaniu newslettera. W pierwszej części mamy krótkie powitanie przedstawiające dlaczego i skąd pojawił się pomysł newslettera, czyli wspieranie wszystkich tych rozwiązań, które sprawdziły się w wykorzystaniu nowoczesnych mediów w szkole. Drugi artykuł dotyczy Disk Media, które jest serwisem zawierającym wskazówki, instruktaż i szkolenie dotyczące tworzenia i wykorzystania mediów cyfrowych. W szczególności warto zalecić zapisanie się na, na newsletter wydawany przez tę instytucję. Kolejny artykuł przedstawia strony wideo udostępnianą greckim szkołom, na których zawarte są materiały i pomoce dydaktyczne. Podobne darmową bazę danych zaoferował stan Indiana w Stanach Zjednoczonych, gdzie możemy zapoznać się z różnego rodzaju materiałami. One są darmowe. Najprostsze rozwiązanie wsparcia programu nauczania. Podobnież w kolejny artykuł przedstawia rozwiązania wykorzystane w szwedzkich szkołach. Warto tutaj w szczególności zapoznać się z danymi dotyczącymi konferencji w Austrii. Kolejny materiał dotyczy zwycięskiego projektu z roku dwa tysiące ósmego Anti-Anti, który jest grą perswazyjną dotyczącą działań związanych ze zwalczaniem przemocy w szkole. Jest to gra, którą stworzyli sami uczniowie, obejmująca zestaw plików w formacie M P trzy i wideoklip. Sam projekt został stworzony przez uczniów, których wszechobecność bezsensownej przemocy zirytowała i zdecydowali się stworzyć atrakcyjny program związany z tym. Więcej szczegółów na stronie Medea Awards. W rozdziale Medea News o rekordowej ilości zgłoszeń do konkursu w tegorocznym, w tegorocznej edycji, a oraz rozszerzony artykuł dotyczący firmy, która wspomogła popularyzację projektu Medea we Włoszech, dzięki czemu w tym roku Włochy mają rekordową ilość zgłoszeń w tym konkursie. Trzeba podkreślić, że wysiłek nie obył się bez wsparcia Filmoteki Narodowej. Kolejny artykuł dotyczy konkursu spokrewnionego z Medeą Baka Forum dwa tysiące dziesięć. Szczegóły w newsletterze.